Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na moim kanale na YouTubie. Chciałbym zaprezentować dzisiaj Państwu mój wiersz zatytułowany Polonistka. Jest to tekst, który napisałem ponad dwadzieścia lat temu i zadedykowałem go moim koleżankom polonistkom Uniwersytetu Jagiellońskiego. Polonistka. W październiku na Gołębiej drzewo i dziewczyna więdnie. Liść pożółkły wiatr zabiera, pomarszczona żółta cera. Już listopad. W bibliotece, tuż przy lampach ćmy kobiece, połykają liter maczek, wiatr na gontach smętnie płacze. Grudzień. Wkrótce będą święta. Panna spięta i zapięta, otulona ciepłym szalem, w zimnych dłoniach książki stare. Styczeń. Nowy rok i sesja, wszędzie książki i obsesja, w międzyczasie okulista, miłość matki w Julka listach. Luty. Zdane egzaminy, odcień powiek bladosiny, praca roczna, biblioteka, zupa w barze, czas ucieka. Marzec. Dzisiaj święto kobiet. Trzeba róże kupić sobie i sałatkę zjeść w chimerze, rozmawiając o Homerze. Kwiecień. Można żegnać zimę. Gdy się streści oziminę, to zostanie tak niewiele. Sześć powieści i wesele. W maju praca coś się zwalnia. Ach, ta miłość licealna. Te kasztany, spacer w deszczu. A tu co? Stanisław Grzeszczuk. Czerwiec. Szczęście. Zdała pracę i egzamin. Już wakacje, parę groszy dała mama. Jedzie w góry, ale sama. Koleżanki za mąż wyszły, ona czyta na rok przyszły. Już ma studia ukończone, lecz zbyt mądra jest na żonę. Koszmar dzieci, mąż i praca, zna swój cel. Doktoryzacja. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wiersz się spodobał. Jeśli tak jest, to bardzo proszę łapkę w górę. Proszę też o subskrypcję mojego kanału. Do usłyszenia. Tych z Państwa, którzy chcieliby przeczytać więcej moich tekstów, zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka parlicki kropka p l.